Siemanko, witam serdecznie. Jesteśmy już po ścince, godzina 13:30. Wczoraj próbowali naszą szklarnię okraść. A co się takiego stało, chłopaki?
Siemano, kochani.
Siemano.
No, Lipton, no. Komuś zabrakło chyba mamony i postanowił się włamać na szklarnię, no. Do nas próbowali, a czyli no jeździli, czaili, tak się mówi, że obczajali sytuację, ale u sąsiada znowu się włamali, czyli na pomidory, szklarnię obok. Ale co tam zginęło, jakieś papiery, jakieś głupoty, coś tam jakieś...
Ja ci powiem, co zginęło. Zginął telefon, zginęło paręset euro, bo tam w biurku miał ten właściciel kilkaset euro, z tego co mi gadali.
No, to...
Kilkaset euro, telefon komórkowy i jeszcze jakiś drobny sprzęt. Bo wiecie, tutaj na szklarni za dużo tak sprzętu nie ma, oprócz komputerów i systemu, który tego wszystkiego nadzoruje. Pieniądze oni tu nie trzymają, ale tam akurat parę stówek mu buchli.
No jasne, że nie.
Sytuacja ta już się powtarza, bo już kiedyś tutaj właśnie do nas się włamali i też ukradli jakieś drobnostki, ale od tamtej pory mamy takie alarmy i wszędzie kamery, dlatego stąd wiemy, że chcieli się włamać, bo rano pokazywał nam Stefan nagrania z wideo.
Tak.
Jeździło kilku gości na rowerach wkoło tutaj, zaglądali do szyby, do biura, ale
Na rowerach.
Co ty gadasz?
Ta, no.
tutaj nic nie ukradli, pojechali na szklarnię obok, czyli dokładnie tam, widzowie, za tą rajką, jest szklarnia z pomidorami, no i tam ukradli telefon, tak jak mówiłem, kilkaset euro i kilka takich rzeczy, no.
Kurde.
No, jest tak, jest. Ja myślę, ja podejrzewam, nie wiem, jak to będzie sytuacja taka jak kiedyś sprzed lat, to podejrzewam, że ich też złapią, bo nie wiem, czy pamiętacie, drodzy widzowie, ale kiedyś robiliśmy odcinek na temat tego, że okradli też tu dwie szklarnie i w tym naszą szklarnię. Rano przyjeżdżam do pracy, wylatuję czarny, nie dotykaj drzwi, policja przyjechała, odciski palców ściągali, wszystko.
Tak? Kiedy to było?
Tak, no kurde, z parę lat temu, no.
O kurczę, 2012, 13?
No, była akcja i wiesz, beka jak cholera, bo ogólnie u nas tu to zginęła saszetka z tego, co masz na kole, co wrzucasz
O kurde.
Z drobnymi, no.
te z drobnymi 50 centówki, to to ukradli, nic więcej nie ukradli, bo nic więcej tu w sumie nie było, nie?
Tak?
Ale tam na szklarni, już nie pamiętam, która to była dokładnie szklarnia, ukradli dwa monitory, nie? No i oczywiście wiesz, nic by w sumie nie wyszło, nikt by nie doszedł do tego nawet jak, bo kurde, nikt tego nie wiedział, tylko że oni sami się wkopali, bo oni mieszkają na dużym hotelu i oni swoim tam rodakom rozpowiedzieli, że właśnie mają monitory ze szklarni.
A to Polacy się włamali?
Wtedy tak, to było wtedy tak, no.
Wtedy Polacy, ale wiesz jakie jaja?
Pierdolę.
Bo
No.
Ale wstyd.
zapominałeś najważniejsze. Zostawili tutaj, jak się włamali, reklamówkę z Biedronki.
<laughs> No,
No przysięgam, naprawdę.
Poważnie?
było tak, to było już dawno, to już nie za...
Pytaj się o Harry, przecież
Ja
Ta, no to już...
beka była. Przyleciał do nas biały i się pyta, czy to jest reklamówka z polskiego sklepu.
pierdolę.
Biały to nasz szef. Bo ja zawsze mówię biały i czarny. Jeden szef to biały, drugi czarny.
Tak.
Tak jak ksywki im daliśmy. I przybiega się pyta, czy to reklamówka z polskiego sklepu. Ja patrzę, a tam Biedronka.
<laughs> No,
Bo zostawili.
Ale wstyd, co?
tak, i oni się właśnie tak walili, bo jeszcze ludziom też rozpowiedzieli na hotelu, że właśnie zrobili, kurde, 210, że mają monitory na tym, no i policja co, przyjechała, wjechali do pokoju, tam dwa monitory stały <laughs> na tym, no to od razu ich mieli, nie?
<laughs> Ale my od tamtej pory, tak jak mówię, wszędzie mamy dookoła kamery.
Tak.
Całego budynku. Mamy też alarm, że jakby ktoś tutaj się włamał na ciepło jest czujnik, czy na ruch, nie wiem, że zaraz mu się włącza w
Na ruch, na wszystko tak, od razu się
Na ruch pewnie.
telefonie, wszędzie mu się pokazuje, że ktoś tutaj sobie grasuje.
tak. No.
Także u nas by to nie przeszło, ale sąsiada okradli. Może teraz będzie mądrzejszy i zainwestuje sprzęt. No ale wiecie, no tak to bywa.
No.
Ja chciałem, no tak to bywa, no. Tam gdzie są, jak napisał jeden widz, tam gdzie są pieniądze, tam są złodzieje. Słuchajcie, ja mam do was takie pytanie, czy zdarzyło wam się, że kiedyś może tobie, Marcin, lub tobie, Ochara, ukradli coś cennego albo coś takiego, co utkwiło w twojej pamięci?
Wiesz co, o tak mi się przypomniała sytuacja nie mi, ale moim dziadkom, nie?
No.
Zostawiłem mojemu dziadkowi 300 zł, bo mnie nie było, byłem w pracy dla kuriera, bo miałem jakaś paczka przyjechać, nie?
No. No.
I przyjechali tam, nie wiem jakiej narodowości, czy cyganie, czy ktoś, nie? Tam wiesz, z jakimiś podrobionymi wiertarkami i tak dalej, wciskali moim dziadkom, nie?
Ta, bo tak wciskali kiedyś, no.
No i wiesz, jak to dziadkowie, to wiesz, starsi, nie, zagapili się, gość już zauważył, że leży tam 300, nie? Czapnął 300, ciach, pojechali, wiesz, dziadek się nie skapował, dopiero jak pojechali, patrzy, że 300 nie ma. No i tyle, nic nie można zrobić, nie?
No nic nie
Dziadek tylko
No nic.
zrobisz, no.
zapamiętał mniej więcej jakie auto, ale co, po kolorze nic nie zrobisz, nie?
No ta, no za drobna też kwota pewnie, żeby jakieś tutaj...
No i lipa. No, tylko tak mi się to przypomniało w sumie.
No, mi ogara zajebali z ogródka.
Dobra, a tobie, Ochara, coś kiedyś ukradli?
Ogarek, motorek. Na pewno będziecie wiedzieć, to już dawno, dawno temu.
Ale to lata 80. czy?
To tak, no. <laughs> Dawno, dawno i nieprawda, no ale stał, no to była jedyna rzecz, którą mi tak ukradli.
<laughs>
Ale tego typa później tam dojechałem, bo potem się to rozniosło między blokami, kto wiesz, bo to były takie czasy, że rzadko kto miał takie rzeczy, no to był moment, nie?
Aha. A jak ja wam powiem, co mi ukradli, to normalnie pierdolnięcie, jakiego miałem pecha. Słuchajcie, komunia święta. Dostałem na komunię rower górski Górala. Miałem go, nie wiem, 3-4 dni i wiecie, mieszkałem w takiej kamienicy i przy kamienicy były komórki i tam trzymałem komórkę.
<laughs>
I rano schodzę z ojcem, a tam taka kłódka rozpiłowana i roweru nie ma, nie?
<laughs>
3 dni miałem rower z komunii. Kiedyś cię kurwa znajdę, nie?
No, dokładnie.
<laughs> Ale nie, no wtedy na przykład dla młodego chłopaka, no to miałem doła naprawdę
<laughs>
No nie, no wiesz,
Ta, no
wielkiego, nie?
rower
To rower z
wiadomo.
to był takim czymś, na te czasy rower to był taki, wiesz,
komunii zajebali, no. Miałem pecha po prostu.
No jasne.
mega
No
Dlatego
wartościowy, nie?
kurde.
mówię, nie kradnijcie, nie?
No, nie kradnijcie.
Jak kradnijcie, to kradnijcie milionerom.
No, dokładnie.
<laughs> Nie biednym ludziom jak my.
No.
Nie, oczywiście żartuję, nie powinno się kraść, bo wiadomo, każdy na swoją rzecz ciężko pracuje i...
No pewnie, no.
No i przykro się robi, jak ktoś pracujesz, odkładasz sobie pieniądze. Znałem taki przypadek, gościu odkładał pieniądze, kupił sobie samochód i mu zajebali ten samochód.
Ta, to jest przewalone, no.
Zdarzają się takie przypadki, u mnie w Nowej Soli giną często samochody.
No.
A to wszędzie.
Jest dużo złodziei, no.
To wszędzie, wszędzie ginie. Zawsze trzeba patrzeć, mieć oczy dookoła głowy, nie?
A dobra, a czekaj Ochara, bo zanim powiesz, dookoła, no dobra, dokończ.
No, mi najbardziej mi się śmiać chciało z tamtej sytuacji, że wtedy się do nas włamali, bo wtedy co się włamali, to ogólnie to oni zabrali małą kasetkę z pieniążkami A tam to normalnie drzwi rozjebali, które gdzieś z 1000 kurwa euro może kosztowały, nie?
Oczy dookoła głowy.
Bo te samorozsuwne automatyczne, nie? No to oni to łomem rozwalili po to, żeby taką...
Więcej szkód narobili niż to było warte.
<laughs> Nie, to było warte, nie?
Chyba o to ci chodzi, Ohara.
No.
A ja chciałem napisać, żeby nasi widzowie napisali, czy może im się przydarzyła jakaś krótka sytuacja, że ich okradli jakoś niekorzystnie, że utkwiło to w ich pamięci, zapamiętali to na dłużej.
Geniusze. Jak macie zdjęcia czy coś.
Także piszcie jakieś fajne historie, my na pewno poczytamy, a tymczasem lecimy dalej. Bombi konkretnie, stań Ohar obok tego kontenera, żeby zobaczyli, jaki on jest wielki. On jest jak 50, jak 100 razy Ohara.
Troszkę większy ode mnie. Uff. A sprawdzamy.
Potrzymaj. Potrzymaj moją śniadaniówkę. Ja wbiję się tu na górę. Ja mówię dobrze po ukraińsku.
Tak.
O, zobaczcie, ile tego syfu jest. Zobaczcie. Tyle my nazbierali z Oharą. Znaczy nie, Ohara.
No ja tam akurat, wiesz.
Ohara akurat nie, ale dobra, z Marcinem. Jutro nie, gdzie my to będziemy rzucać. Tu już jest pełne.
To trochę opadnie na dół.
Już nie opadnie chyba.
O! Jak sok teraz leci.
Pokaż. Kompostownik.
O, pukają. Tot morgen, US. A tutaj, kochani widzowie, tutaj się robi wino.
Ta, bo tu jest taki kraj. O!
Tu to wszystko fermentuje.
To z tego leci wszystko?
Widzisz, tam leci szczurkiem z tego.
Wiesz, jak to musi jebać?
No na pewno.
O kurde.
Wino pierwsza klasa. Jak macie chętnego na zakup, to dawać tu butelki wrzucamy i zlewamy.
No i cały my nazbierali, nie?
No, jest tego. I to kurde parę dni, nie? On był niedawno był wywożony.
Tu jeszcze będzie trzeba posprzątać. To jest tydzień czasu, od poniedziałku do czwartku.
No. No.
Dzisiaj jest czwartek, a jeszcze mamy 4 dni zbierania.
Niedawno. Tak.
Także na pewno jeszcze jeden będą musieli zamówić. Ten opróżnią, oni przewożą na wymiankę od razu, nie?
Ale to... Tak, na wymiankę, ale to też topy tam jest wrzucane wszystko, nie? Nawet ze sortowni widziałem, że wrzucaliście te wapniki, które są wywalone.
Ta, no. Cały syf, nie?
To wszystko wywala.
Tu chłopaki, o, możecie zobaczyć, jak czyszczą jeszcze na koniec dnia.
Tak, podlewa trochę się da.
Ładnie podlewają kwiatki.
No, musi być pitnie.
Bo to wymieniali niedawno, nie?
Ta, wymieniali całe i te roślinki też.
Tutaj mamy taką rzekę, to jest Dunaj chyba, z tego co wiem, to.
<laughs> No, można iść popływać, kurwa, <laughs> śmiało.
Dobra.
Dobra, trzymajcie się widzowie. Do jutra.
Jutra, na razie.
Miłego wieczoru, nie? Elo.
Wzajemnie, wszystkim życzę. Piękny rzut na niebo.